Witajcie! Księżyc nie tylko jest nieprzyjazny, on dosłownie chce nas zgładzić i ma na to tysiące sposobów. Próżnia jest w stanie wyrwać powietrze z płuc, promieniowanie może przeniknąć do wnętrza ciała i zniszczyć komórki od środka. Pył, drobny i tak ostry, że drapie metal, może przeniknąć przez każdy skafander kosmiczny, zamienić płuca w krwawą miazgę i zedrzeć skórę z ciała. Każdy oddech, każdy krok, każdy błąd tutaj to śmiertelne ryzyko. Ostatni raz ludzka stopa stanęła na jego powierzchni w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku podczas misji Apollo siedemnaście. Choć minęło już ponad pięćdziesiąt lat, świat wciąż nie doczekał się słów podobnych do Houston, tu baza spokoju. Orzeł wylądował. Lądowanie dwunastu ludzi na Księżycu pozostaje jednym z największych osiągnięć NASA, jeśli nie największym. Podczas każdej z sześciu wypraw na Księżyc dwóch astronautów udawało się na powierzchnię Księżyca, a jeden pozostawał w module orbitalnym. W ten sposób dwunastu Ziemian dotarło na Księżyc. Za każdym razem, gdy schodzili na powierzchnię, astronauci zbierali próbki skał, robili zdjęcia, przeprowadzali eksperymenty, umieszczali flagi, a następnie wracali do domu. Mimo wszystko te krótkie wizyty na Księżycu w ramach programu Apollo nie doprowadziły do stałej obecności człowieka na jego powierzchni. Od ostatniego lądowania załogi Apollo siedemnaście na Księżycu jedenastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, gdzie ekipa spędziła ponad trzy dni, minęło ponad pół wieku. Obecnie nie brakuje powodów, dla których ludzkość powinna ponownie postawić stopę na wielkim, pokrytym pyłem satelicie Ziemi. Naukowcy i przedsiębiorcy od dawna dążą do stworzenia bazy księżycowej, która pomieściłaby załogę. Stała stacja badawcza na Księżycu jest kolejnym logicznym krokiem. Podróż z jej powierzchni na Ziemię zajęłaby zaledwie trzy dni. Baza księżycowa mogłaby być miejscem, w którym mieściłyby się magazyny paliwa dla misji kosmicznych oraz budowanie teleskopów kosmicznych, które do tej pory nie były dostępne. Baza ułatwiłaby misję na Marsa i pomogłaby rozwikłać starożytne tajemnice naukowe dotyczące naszej planety i pochodzenia jej jedynego satelity. Wzniesienie takiej stacji mogłoby przyczynić się do rozkwitu pozaziemskiej gospodarki, potencjalnie opartej na księżycowym ruchu turystycznym. NASA zapowiedziała, że kolejne lądowanie na Księżycu nastąpi w ramach programu Artemis, w którym wezmą udział także pierwszy raz kobiety. Nowy program księżycowy NASA, nazwany Artemis, został utworzony w dwa tysiące siedemnastym roku, a jego pierwotny plan zakładał powrót astronautów na Księżyc w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Następnie termin misji załogowej został przesunięty na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a potem na dwa tysiące dwudziesty szósty, Teraz okazało się, że plany ponownie uległy zmianie. Podczas konferencji prasowej przedstawiciele NASA poinformowali, że z powodu problemów technicznych ze statkiem kosmicznym, który powinien dostarczyć astronautów na Księżyc, powrót na ziemskiego satelitę nastąpi dopiero w połowie dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Wróćmy jednak do głównych przyczyn tego opóźnienia. Co zatem powstrzymało ludzkość przed tym, by w dwudziestym pierwszym wieku raz jeszcze wykonać mały krok dla człowieka, lecz ogromny skok dla ludzkości? Największym wyzwaniem dla każdego programu lotów kosmicznych, zwłaszcza misji z udziałem ludzi, zawsze były wysokie koszty takich projektów. Budżet NASA na rok budżetowy dwa tysiące dwudziesty drugi wyniósł dwadzieścia cztery i cztery setne miliarda dolarów, czyli o osiemset milionów dolarów mniej niż wnioskowane przez prezydenta dwadzieścia cztery i osiem dziesiątych miliarda dolarów. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku administracja Bidena zwróciła się do Kongresu U S A o zwiększenie tej kwoty do prawie dwudziestu sześciu miliardów dolarów. Dla porównania budżet obronny U S A w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wyniósł około osiemset pięćdziesiąt osiem miliardów dolarów. Pod rządami Donalda Trumpa wydatki budżetowe NASA mają spaść o dwadzieścia procent z dwudziestu pięciu miliardów dolarów w dwa tysiące dwudziestym piątym do dwudziestu w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Nawet jeśli na pierwszy rzut oka wydatki mogą wydawać się ogromne, trzeba pamiętać, że budżet ten dzielony jest między wszystkie wydziały NASA oraz ich ambitne przedsięwzięcia, w tym także kosmiczny teleskop Jamesa Webba, rakietę nośną Space Launch System i misje do odległych rejonów, takich jak Słońce, Jowisz, Mars, pasy asteroidów i Kuipera oraz obrzeża Układu Słonecznego. Dla porównania udział NASA w budżecie rządowym U S A osiągnął szczytowy poziom czterech procent w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Przez ostatnie czterdzieści lat utrzymywał się poniżej jednego procenta, a w ciągu ostatnich piętnastu lat był bliski trzech dziesiątych procent budżetu rządowego. W raporcie NASA z dwa tysiące piątego roku oszacowano, że powrót na Księżyc kosztowałby agencję około stu czterech miliardów dolarów w ciągu trzynastu lat, sto siedemdziesiąt miliardów dolarów, gdyby przełożyć to na obecne czasy po uwzględnieniu inflacji. Program Apollo we współczesnych warunkach kosztowałby około stu pięćdziesięciu miliardów dolarów. Dlatego też budżet NASA jest zbyt mały, aby zrealizować plany lądowania na Księżycu. Prawdziwą siłą napędową stojącą za wsparciem i zaangażowaniem rządu w ideę powrotu na Księżyc jest wola narodu amerykańskiego, który głosuje na polityków i pomaga kształtować ich priorytety. Nie ma jednak wystarczająco publicznego zainteresowania badaniem jedynego satelity Ziemi. Nawet w szczytowym momencie programu Apollo, po tym jak Buzz Aldrin i Neil Armstrong postawili stopę na powierzchni Księżyca, tylko pięćdziesiąt trzy procent Amerykanów uważało, że projekt był uzasadniony.
Później przez długi czas ich liczba wahała się poniżej pięćdziesięciu procent. Obecnie większość Amerykanów uważa, że NASA powinna uczynić powrót na Księżyc swoim głównym celem. Ponad pięćdziesiąt siedem procent respondentów w kraju podczas ankiety Insider w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku stwierdziło, że taki ruch powinien być priorytetem. Jednak tylko około trzydzieści osiem procent z nich opowiedziało się za tym, aby to ludzie wzięli udział w lądowaniu, podczas gdy pozostałe dziewiętnaście procent stwierdziło, że to roboty mogłyby eksplorować satelitę. Chociaż wielu entuzjastów kosmosu od dawna liczyło na szybkie zbudowanie stałej bazy na Księżycu, jednak trudne warunki panujące na powierzchni satelity nie czynią go idealnym miejscem do życia i rozwoju ludzkości. Ograniczony budżet NASA nie jest jedynym powodem, dla którego ludzie nie powrócili na Księżyc. Satelita Ziemi to istniejąca od ponad czterech i pół miliarda lat śmiertelna pułapka z licznymi kraterami i głazami. Uczestnicy nowego wyścigu na Księżyc muszą stawić czoła wielu wyzwaniom, od śmiertelnego promieniowania po regularne wysyłanie prowiantu kolonistom i chodzenie do toalety w stanie mikrograwitacji. Przyjrzyjmy się mniej oczywistej kwestii, a mianowicie jak zabezpieczyć przyszłych kolonistów przed szkodliwym działaniem księżycowego pyłu. Stanowi zagrożenie dla człowieka i technologii, a jego opanowanie będzie kosztować miliardy dolarów. W latach sześćdziesiątych kultowy pisarz science fiction Arthur C. Clarke napisał powieść zatytułowaną Opad księżycowego pyłu. Oryginał to A Fall of Moondust, w której w dwudziestym pierwszym wieku ludzie skolonizowali ziemskiego satelitę i podróżowali po jego zapylonej powierzchni. W połowie dwudziestego wieku niektórzy naukowcy i myśliciele spekulowali, że Księżyc jest pokryty dziesięciometrową warstwą pyłu. W U S A w ramach przygotowań do lądowania ludzi na Księżycu działał program Ranger, który polegał na wystrzeleniu bezzałogowych pojazdów w celu sfotografowania i sfilmowania powierzchni Księżyca. Ranger siedem, wystrzelony w lipcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, wykonał wysokiej jakości zdjęcia i rozbił się na powierzchni. Okazało się wówczas, że grubość warstwy pyłu sięga zaledwie kilku centymetrów. NASA nie miała pewności, czy pył będzie przyklejał się do skafandrów i urządzeń, jak wpłynie na mobilność astronautów, ani czy nie zakłóci odłączenia modułu lądującego od modułu wznoszącego. Przewidując, że silniki wzbiją chmurę pyłu podczas lądowania, inżynierowie przygotowali załogę Apollo jedenaście na ograniczoną widoczność i wyposażyli statek w liczne czujniki. Lądowanie na Księżycu miało być tak łagodne, jak to tylko możliwe. Miało to zmniejszyć wpływ gruntu na statek.
Pierwsi ludzie na Księżycu szybko odkryli, że pył księżycowy jest bardzo drobny i ostry. Brak wiatru i wody sprawia, że drobiny pyłu nie są ścierane i zachowują ostre, poszarpane kształty. Przyczepność jest tak silna, że astronauci Apollo porównali przylegający pył do żywej, pełzającej substancji, która pokrywa stopy, dłonie i kask cienką warstwą drobnego proszku. Program Surveyor i eksperymenty Apollo pomogły naukowcom dojść do wniosku, że mikrocząsteczki wydają się unosić nad powierzchnią Księżyca z niewielką lub żadną interakcją między sobą. Nowe warstwy stale się formują pod wpływem uderzeń meteorytów w powierzchnię Księżyca, które podgrzewają i mieszają składające się głównie z krzemu skały. Księżyc pokryty jest cienką, podobną do talku wierzchnią warstwą księżycowego pyłu, w niektórych regionach głęboką na kilka centymetrów, która jest naładowana elektrostatycznie z powodu interakcji z wiatrem słonecznym. Ma właściwości ścierne i jest niezwykle lepka, a także bardzo szybko zanieczyszcza skafandry kosmiczne, pojazdy i systemy. Próby usunięcia zanieczyszczeń kończą się głębokimi rysami na skafandrach i sprzęcie. Kurz gromadzący się na urządzeniach może powodować ich przegrzewanie z powodu aktywnego pochłaniania promieniowania słonecznego. Aby zbadać właściwości księżycowego regolitu, wierzchniej warstwy gleby, astronauci pobrali próbki z różnych miejsc i zapakowali je w szczelne aluminiowe pojemniki. Próbki wróciły na Ziemię z widocznymi uszkodzeniami, gdyż księżycowy pył rysował powierzchnię i naruszał uszczelnienia. We wczesnych latach sześćdziesiątych kierownictwo NASA obawiało się promieniowania kosmicznego, słabej grawitacji i problemów psychologicznych astronautów, ale to pył przysporzył najwięcej zmartwień. Wielu astronautów wspominało to jako główną trudność obecności na Księżycu. Księżycowy pył trafiał na Ziemię nie tylko w zamkniętych zasobnikach. Astronauci przywieźli go także na skafandrach i sprzęcie. W połowie lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku, gdy na podstawie zdjęć wyciągano wnioski na temat składu księżycowego pyłu, lekarze sugerowali poddanie powracających załóg kwarantannie. NASA obawiała się, że cząsteczki księżycowego pyłu mogą zawierać patogeny zagrażające nie tylko ludziom, ale także i roślinom. Przez dwadzieścia jeden dni powracający astronauci byli trzymani w izolacji, więc spotkania z dziennikarzami, rodzinami i najwyższymi urzędnikami wyglądały nieco komicznie. Dla naukowców każdy gram substancji kosmicznej, którą astronauci wnieśli na sobie, był ważny, więc poproszono ich, aby po powrocie na Ziemię nie czyścili zbytnio swoich skafandrów kosmicznych. Pył dostawał się najpierw do lądownika, a potem do głównego modułu, w którym astronauci oddychali nim przez kilka dni podczas powrotu na Ziemię.
Astronauci porównali zapach pyłu księżycowego do zapachu prochu strzelniczego. Porównanie budzi wątpliwości, ponieważ pył księżycowy nie ma takiego samego składu jak proch strzelniczy. Co więcej, na Ziemi jego zapach znikł. Być może powodem jest wilgotność, która na Księżycu jest bliska zeru. Szczegóły dotyczące wpływu pyłu księżycowego na ludzi zaczęto odkrywać później, po szczegółowym zbadaniu jego właściwości. Russell Kershman, który pracuje jako patolog w NASA, mówił o krzemicy, która często dotyka górników i może podobnie szkodzić astronautom. Cząsteczki pyłu księżycowego łączą się z ziemskimi krzemianami i powodują zwłóknienie płuc. Regolit może jednak uszkodzić nie tylko ludzkie płuca. W dwa tysiące osiemnastym roku przeprowadzono badanie, które wykazało, że pył księżycowy niszczy do dziewięćdziesięciu procent komórek mózgowych w warunkach laboratoryjnych, przy czym mechanizm jego działania jest nadal niezrozumiały. Naukowcy radzą, aby przed wysłaniem ludzi na nowe wyprawy pomyśleć o wielowarstwowych systemach ochronnych. W czasie misji Apollo lekarze nie wiedzieli, czy wdychanie pyłu może zaszkodzić. Tylko jedna osoba skarżyła się na ból płuc i opisała objawy zapalenia oskrzeli. Chorobę tę nazwano gorączką księżycową, która nie wymagała leczenia i ustępowała samoistnie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Apollo dwanaście był wyposażony w szczotki, ścierki i odkurzacz do usuwania pyłu. Żaden sposób nie przyniósł jednak efektu. Pył nie dawał się usunąć z wyposażenia ani skafandrów, na co astronauci zgryźliwie narzekali. Zobaczcie, jak unosi się pył podczas Grand Prix Łazika Księżycowego misji Apollo szesnaście. Na Księżycu trudno jest użyć taśmy klejącej, której astronauci i kosmonauci używają do naprawy wielu rzeczy na statkach kosmicznych. Astronauci z misji Apollo siedemnaście próbowali naprawić tylne skrzydło łazika przy pomocy szarej taśmy i dopiero po kilku próbach udało się je prowizorycznie zamocować. Pył natychmiast przywierał do części klejącej, rozrywał ją, a łączone części nie mogły się utrzymać. Teraz setki naukowców i wynalazców próbują zaadaptować doświadczenia Apollo i misji bezzałogowych. Inżynierowie pracują nad zapobieganiem przywieraniu pyłu do różnych powierzchni i usuwaniem cząstek, które już się osadziły. W ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat ludzkość opanowała produkcję nowych materiałów i mechanizmów, które albo będą odporne na gromadzenie się kurzu, albo okażą się odporne na jego działanie. Nowy skafander kosmiczny został zaprojektowany z minimalną liczbą połączeń, takich jak zamki błyskawiczne, nity i guziki, po to by chronić przed kurzem. Materiały są impregnowane związkiem antystatycznym. Narzędzia i niektóre urządzenia są poddawane obróbce chemicznej, która naśladuje efekt lotosu. Brud przesuwa się po jego powierzchni. Nie jest jeszcze jasne, jak długo potrwa efekt i jak wpłynie to na ergonomię narzędzia ręcznego.
Plan polega na przeciwdziałaniu już powstałym zanieczyszczeniom za pomocą urządzenia ultradźwiękowego, które wytwarza wibracje. Księżycowy odkurzacz został wymyślony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, jednak plan nie został zrealizowany, ponieważ urządzenie nie było potrzebne. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku powstało kilka prototypów, z których jeden jest opracowywany przez studentów w ramach programu współpracy z NASA. Tam, gdzie stałe wibracje nie zadziałają, naukowcy sugerują odpychanie małych cząsteczek polem elektrycznym. Z kolei większe drobiny doładuje się elektrycznie i zostaną przechwycone przez odpowiednie systemy wychwytujące. Takie technologie są stosowane w łazikach księżycowych i innych urządzeniach z obracającymi się częściami, gdzie ważne jest zapobieganie gromadzeniu się pyłu i trudno jest oczyścić zanieczyszczenia innymi metodami. Załoga nie będzie w stanie zabrać ze sobą zbyt wielu narzędzi i części zamiennych. Konstruktorzy muszą spełnić rygorystyczne limity wagowe dotyczące sprzętu i jego konserwacji. Dlatego ważne jest znalezienie równowagi między wytrzymałością a lekkością. Rakieta S L S, która ma polecieć z misją Artemis, ma udźwig od dwudziestu siedmiu do czterdziestu sześciu ton w zależności od misji. Dla porównania rakieta Saturn pięć w latach siedemdziesiątych unosiła do czterdziestu ośmiu ton. Ponadto dodatkowe wyzwanie stanowi światło słoneczne, bowiem satelita nie posiada atmosfery ochronnej. Zakres temperatur waha się od minus stu siedemdziesięciu trzech stopni Celsjusza w nocy do plus stu dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza w pełnym świetle słonecznym. Przez około czternaście dni powierzchnia Księżyca jest wrząca i turbulentna, wystawiona bezpośrednio na działanie jasnego światła słonecznego. Następne czternaście dni upływa w całkowitej ciemności, co czyni Księżyc jednym z najzimniejszych miejsc wszechświata. Mając to na uwadze, NASA opracowuje system dystrybucji energii, który mógłby zapewnić astronautom energię elektryczną przez długie tygodnie i miałby zastosowanie na Marsie. Jeśli ludzie zamierzają spędzić długi czas na powierzchni Księżyca i zbudować miejsca stałego zamieszkania, inżynierowie na Ziemi muszą zadbać o wszystkie niebezpieczeństwa czyhające na przyszłych kolonistów, ponieważ nie ma bardziej bezlitosnego i surowego miejsca dla ludzkiego życia niż właśnie Księżyc. Mimo wszystko, ze względu na bliskość Ziemi, to właśnie Księżyc jest najlepszym miejscem do zdobywania doświadczenia w opanowywaniu obcych warunków. To wszystko na dzisiaj. Jeśli filmik był ciekawy, zostawcie lajka, napiszcie komentarz i do zobaczenia wkrótce.